Zakończyła się realizacja projektu Budowa sieci kanalizacyjnej w gminie Żabno. Dzięki dofinansowaniu uzyskanemu ze środków Unii Europejskiej w ramach Funduszu Spójności możliwa była realizacja tej inwestycji przekraczającej możliwości finansowe gminy. Prace przy budowie kanalizacji sanitarnej i deszczowej oraz sieci wodociągowej prowadzone były od początku dwa tysiące jedenastego roku i zostały zakończone w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku. Gmina Żabno to dynamiczna gmina, w której powstają nowe podmioty gospodarcze oraz rozwija się działalność strefy ekonomicznej w Niedomicach. Bliskość Tarnowa oraz atrakcyjne położenie przyciągają nowych mieszkańców i sprawiają, że w gminie buduje się wiele nowych domów na terenach przewidzianych pod budownictwo jednorodzinne. W ramach projektu gmina Żabno została doposażona w infrastrukturę techniczną umożliwiającą odbiór i oczyszczenie ścieków komunalnych zgodnie z polskimi normami i europejskimi standardami.
Na terenie gminy Żabno projekt zrealizowano dla czterech miejscowości, to jest Łęg Tarnowski, Żabno, Bobrowniki i Ilkowice, jak również objęto strefę przemysłową w Niedomicach.
Projekt obejmował wybudowanie i przekazanie do eksploatacji sieci kanalizacji sanitarnej grawitacyjnej i tłocznej wraz z przepompowniami i elementami sieci kanalizacyjnej zakończonymi studzienkami przyłączeniowymi. W ramach zadania pierwszego wykonano prawie dwadzieścia siedem kilometrów kanalizacji grawitacyjnej i tłocznej oraz piętnaście przepompowni ścieków. Zadanie drugie obejmowało wykonanie prawie trzydziestu kilometrów kanalizacji grawitacyjnej i tłocznej, dwudziestu dwóch przepompowni ścieków oraz komory włączeniowej do kolektora tranzytowego doprowadzającego ścieki na oczyszczalnię w Tarnowie. W ramach zadania trzeciego wykonano ponad dwadzieścia osiem i pół kilometra kanalizacji grawitacyjnej i tłocznej oraz siedemnaście przepompowni ścieków. Zakres zadania czwartego przewidywał wykonanie ponad trzynastu kilometrów kanalizacji oraz dziewięciu przepompowni ścieków. Zadanie piąte obejmowało wykonanie ponad dwóch i pół kilometra kanalizacji grawitacyjnej i tłocznej oraz przepompowni ścieków. Budowa sieci kanalizacji sanitarnej grawitacyjnej i tłocznej wraz z przepompowniami oraz studniami kaskadowymi i rewizyjnymi wraz z odtworzeniem chodników i nawierzchni wykonywana była przez lokalne firmy.
Po przetargach Eltar Tarnów wygrał dwa zadania, dwa kontrakty, czyli budowę kanalizacji w Żabnie i budowę kanalizacji w Łęgu Tarnowskim i Ilkowicach. My połączyli te dwie wioski ze względów technicznych, po prostu była potrzeba, żeby to w jednym czasie i przez jedną firmę było wykonywane. Czyli ta firma te dwa, te dwa kontrakty opracowała i realizowała, a kontrakt na Bobrowniki Wielkie realizował Rolbud Łańcut.
Ogółem w ramach projektu wykonano ponad dziewięćdziesiąt pięć kilometrów sieci kanalizacji grawitacyjnej i tłocznej oraz wybudowano sześćdziesiąt cztery przepompownie ścieków.
Ścieki nie są oczyszczane na terenie gminy, tylko zbierane z tych czterech miejscowości, czyli Żabna, Ilkowic, Bobrownik Wielkich, Niedomic i przez byłą oczyszczalnię ścieków w Niedomicach przesyłane tranzytem do Tarnowa na grupową oczyszczalnię ścieków.
W gminie Żabno, kierując się względami ekonomicznymi i bliskością grupowej oczyszczalni ścieków w Tarnowie, podjęta została decyzja o przesyle ścieków do unieszkodliwiania na ten nowoczesny obiekt.
Przerzut ścieków z gminy, z miejscowości Żabno do, do Niedomic, to jest zebranie przez odpowiednie przepompownie i przesłanie właśnie na tą zbiorcze, zbiorcze przepompowni w Niedomicach i stamtąd do tranzytu przesłane. I w Ilkowicach i Łęku Tarnowskim pozostałe te trzy wioski są spinane i też włączane po drodze w ten tranzyt i przesyłane do Tarnowa.
W celu zarządzania gospodarką wodno-ściekową w gminie Żabno powołano jednostkę odpowiedzialną za nowo wytworzoną infrastrukturę i kontynuację prac.
Na terenie gminy Żabno, przystępując do realizacji projektu budowa kanalizacji w gminie Żabno, musieliśmy powołać gminne przedsiębiorstwo, czyli spółkę kanalizacyjną w Żabnie z siedzibą w Niedomicach.
Od miesiąca lipca przejęła wszystkie sieci kanalizacyjne, które już istniały na terenie gminy. Były to sieci w Niedomicach, Żabnie i Łęgu Tarnowskim. Spółka administrowała tymi sieciami, natomiast w roku dwa tysiące dwunastym spółka już przejęła jako aport od gminy i jest właścicielem tych, tych sieci.
Po wykonaniu projektu planowane jest podłączenie do nowo wybudowanej kanalizacji siedmiu tysięcy stu pięćdziesięciu mieszkańców gminy Żabno.
Wybudowaliśmy nową sieć i najlepiej by było, gdyby mieszkańcy do nowo wybudowanej sieci podłączyli się niezwłocznie po uzyskaniu zgody na eksploatację tej sieci. Oczywiście wcześniej nie wolno eksploatować sieci zgodnie z prawem budowlanym i, te, i większość tych mieszkańców w naszym przypadku się podłączyła, a więc mamy dzisiaj na dzień dzisiejszy około dziewięćdziesiąt pięć procent gospodarstw domowych podłączonych, natomiast zawsze się zdarzają przypadki, gdzie albo y, niechęć y, mieszkańców jest do, do nowych jakichkolwiek rozwiązań lub mamy również inne kłopoty, że gro dzisiaj ludzi wyjeżdża za granicę za pracą I mamy problem z dotarciem do nich po to, żeby ich przekonać do włączenia się do sieci kanalizacyjnej. W związku z tym na dzień dzisiejszy jest ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli wskaźnik jest bardzo dobry, ale to nie znaczy, że nie będziemy walczyć o to, żeby wszyscy mieszkańcy, czyli sto procent mieszkańców albo dziewięćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców podłączyło się do wybudowanej sieci kanalizacyjnej w najbliższym czasie.
I sprawa najważniejsza – finansowanie projektu. Bez wsparcia finansowego Unii Europejskiej realizacja projektu nie byłaby możliwa. Wartość całego projektu wyniosła ponad trzydzieści sześć milionów złotych, z czego dofinansowanie ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko wyniosło ponad dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych miliona złotych.
Gmina Żabno, chcący zrealizować program budowa kanalizacji w gminie Żabno, oprócz dotacji, którą otrzymała w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, musiała mieć piętnaście procent własnych środków. Na te piętnaście procent złożyły się środki własne gminy Żabno, jak również środki pozyskane z pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Krakowie.
W gminie Żabno docenia się znaczenie edukacji ekologicznej prowadzonej od najwcześniejszych lat, bo czym skorupka za młodu nasiąknie, ciąg dalszy znamy. Dla przedszkolaków ze wszystkich placówek zorganizowane zostały imprezy w Gminnym Centrum Kultury w Żabnie oraz w filii Miejsko-Gminnej Biblioteki w Łęgu Tarnowskim. Uczestnicy zobaczyli spektakl teatralny pod tytułem Z ekologii niech świat słynie. Wszystkie dzieci dostały komiksy z żabią historią, ukazującą potrzebę oszczędzania wody i ochrony środowiska. Młodzież szkół gimnazjalnych całej gminy wzięła udział w konkursie ekologicznym zorganizowanym pod patronatem burmistrza gminy. Konkurs był przeprowadzony dwuetapowo. Pierwszy, pisemny etap skierowany był do całej młodzieży gimnazjalnej. Najlepsi ze szkół wzięli udział w drugim etapie ustnym oraz w konkursie drużynowym. Laureaci dostali nagrody, zaś wszyscy uczestnicy wzięli udział w wyjeździe do stacji uzdatniania wody oraz na oczyszczalnię ścieków w Tarnowie. Celem wyjazdu było pokazanie praktycznych aspektów gospodarki wodno-ściekowej, czyli skąd się bierze woda w kranie i dlaczego trzeba ją oszczędzać oraz gdzie trafiają ścieki z ich gospodarstw domowych. Wyjazd zakończyło wspólne pamiątkowe zdjęcie. Pora na podsumowanie. Jakie korzyści przyniosła gminie Żabno realizacja projektu?
Największe korzyści, jakie przyniosła realizacja projektu, to są korzyści dla, dla środowiska. Z uwagi na to, że dotychczas w różny sposób ta gospodarka ściekowa się odbywała. Część ludzi korzystała z wywozu nieczystości do oczyszczalni ścieków, ale część nie korzystała, tylko po prostu pozbywała się w różny sposób tych nieczystości. Myślę, że środowisko tutaj najbardziej odczuło, ale również i odczują mieszkańcy z uwagi na to, że znacznie więcej płacili za wywóz nieczystości W K O, aniżeli teraz będą płacić za sieć kanalizacyjną, za oczyszczenie każdego metra.
Rzeczywiście, realizacja projektu przyczyniła się do podniesienia standardu życia mieszkańców, zwiększenia atrakcyjności inwestycyjnej gminy, wzmocnienia lokalnego potencjału tworzenia miejsc pracy, zwłaszcza w sektorze usług turystycznych i agroturystycznych i ochrony środowiska. Ścieki ujęte systemem kanalizacyjnym, odprowadzone na oczyszczalnię w Tarnowie, nie zanieczyszczą wód powierzchniowych i podziemnych oraz gleby. Inwestycja współfinansowana przez Unię Europejską przyczyniła się do ochrony środowiska naturalnego oraz walorów krajobrazowych gminy Żabno. Bo inwestycja wykorzystująca fundusze europejskie wykonana była dla lepszego środowiska i z myślą o wszystkich mieszkańcach gminy.